Dobra, dawaj. Zaraz wam pokażę, jak na trybie sportowym działa.
Tryb sport włączony. Błagam cię. Nie pokazuj już, jak ja się wkręcam na obroty, bo ja jestem tylko małym silniczkiem, a ty pizdujesz mną. Na każdej okazji. Dodatkowo żeś wjebał te 19-calowe alusy, wiesz, jak ciężko jest mi z nimi? A ty jeszcze w pizdę stawiasz, ogarnij dupę, grubasie. Wyłącz ten tryb, bo zaraz będziesz podziwiał, jak tłok ucieka na wolność przez maskę.
O kurwa. Chuj, eko. No to już wam nie pokażę wtedy, kurwa, chłopaki. Sorry.